Ułani ze szwadronu reprezentacyjnego Wojska Polskiego kontynuują najlepsze tradycje jazdy polskiej. Luksusowa latająca limuzyna wylądowała na warszawskim Okęciu. Najnowszy śmigłowiec Sokół trafił do pierwszej bazy lotnictwa transportowego. Pokonują skrycie wiele kilometrów, by potem godzinami wyczekiwać w ukryciu na ten najwłaściwszy moment. Strzelcy wyborowi 25. Brygady Kawalerii Powietrznej odkrywają tajniki swojej pracy.
Szwadron! Kolejno odlicz! Raz!
Szwadron Kawalerii Wojska Polskiego jest jednym z pododdziałów Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego. Głównym zadaniem szwadronu jest udział w uroczystościach państwowych, wojskowych oraz patriotyczno-religijnych.
Kierunek w lewo po ujeżdżalni, stępem marsz!
To jest codzienny trening żołnierzy Szwadronu Kawalerii Wojska Polskiego. Tego typu treningi realizujemy kilka godzin dziennie, praktycznie w każdym dniu pracującym tygodnia. Aby konie nie czuły się znużone i żołnierzy nie znużyć, oczywiście troszkę to urozmaicamy w taki sposób, że elementy treningowe na hali ćwiczymy tak naprawdę 3 razy w tygodniu, natomiast 2 razy w tygodniu realizujemy zajęcia w terenie. Odbywa się indywidualna praca jeźdźca z koniem.
Jak przybyłem do Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego, nigdy nie wyobrażałem sobie, że będę jeździł konno. Przyglądając się służbie żołnierzy szwadronu, zaraziłem się tym, co oni robią. Podjąłem decyzję, że pełniąc obowiązki dowódcy batalionu reprezentacyjnego, należy nauczyć się jeździć konno. Początki są trudne, aczkolwiek myślę, że idzie mi coraz lepiej.
Marsz! Spocznij! Panowie, w dniu dzisiejszym realizujemy zajęcia przez pierwszą godzinę, przegląd weterynaryjny. Konie wyprowadzamy przez stajnię, tam będzie przegląd. Dziękuję. Do oczyszczenia koni rozejść się. Spocznij.
Wchodząc do konia, przydałoby się przywitać z koniem, bo niektóre konie trafią po prostu w odruchu obronnym, spłoszyć się, kopnąć, uciec. Dlatego warto przyjść, przywitać się z koniem, pogłaskać go, powiedzieć parę słów do niego. Dostałem tego konia po koledze, że na nim 2 lata. Jestem bardzo zadowolony z tego konia. Bardzo się wygodnie się na nim siedzi, reaguje na wszystkie pomoce.
Koń jest zwierzęciem, który 24 godziny na dobę musi być obsłużony, nakarmiony. Z mojego punktu widzenia służba w szwadronie kawalerii jest ciężką służbą, porównywalną do służby w kompaniach reprezentacyjnych, lecz wymaga więcej wysiłku i zaangażowania od żołnierzy, którzy zajmują się końmi.
Dziś w udziale przypadł mi do czyszczenia koń Aron. Konie zimą, tak jak ludzie, chodzą lepiej ubrani, cieplej. Mamy derkę, zdejmujemy derkę, zaczynamy czyścić. Nie tylko podtrzymujemy higienę tych koni, nie tylko je czyścimy, ale także je masujemy tym zgrzebem. Kopyto należy codziennie wyczyścić, sprawdzić, czy nigdzie nie zaklinował się żaden kamień, który będzie uwierał konia. Jak widać, Aron jest bardzo grzecznym koniem. Nogi podaje bez problemu.
Koń, jak każdy żołnierz, bo koń jest żołnierzem, prawda, ma prawo do opieki. W tym przypadku mówimy o opiece weterynaryjnej. W przypadku, kiedy nasze zwierzęta zaczynają chorować, a czasami niestety się to zdarza, podobnie jak u ludzi, mają zapewnioną najlepszą z możliwych opiekę weterynaryjną, bo końmi szwadronu zajmują się lekarze weterynarii, specjaliści chorób koni.
Jest koń w trakcie leczenia. Tego konia zdiagnozowano zapalenie mięśnia międzykostnego. USG było tydzień temu robione. Koń jest wyłączony z pracy. Daj nóżkę. I jedziemy. Hop, hop, hop. Równym tempem, żeby szedł. Dobrze, dziękuję. Następny koń poproszę.
No tutaj ma mały problem, nie wyjada owsa, a więc prawdopodobnie chodzi o to, że coś jest z zębami nie tak.
No dobrze. Jeszcze niżej. Tak naprawdę wilcze zęby, które trzeba usunąć. I to by było na tyle. Dobra, dziękuję. Koniec wolny.
Konie w szwadronie karmimy 3 razy dziennie, paszą treściwą i paszą objętościową. Paszą treściwą jest owies. Karmienie południowe konie dostają 3 miarki owsa gniecionego, który odpowiada mniej więcej 2 kg owsa całego oraz 10 gram witamin. Jest to mniej więcej taka garść. Do tego koniom dajemy również marchew.
Zawsze trzeba zostawić konia w spokoju. Po wsypaniu owsa należy mu dać zjeść i opuścić jego boks. Pracowałem w różnych stajniach i chciałem przyjść do szwadronu bardziej ze względu na konie niż na wojsko. Zawsze pasjonowały mnie konie. Ta praca tutaj dała mi uczciwe warunki pracy oraz możliwość rozwoju i realizacji swoich marzeń.
W chwili zakończenia służby zasadniczej miałem do wyboru albo szukać sobie pracy w cywilu, albo zostać, pracować jako żołnierz zawodowy, łącząc swoją pasję z mundurem. I wybrałem tą drugą opcję. Uważam, że to był trafny wybór. Jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. Dziś mogę swoją pasję także rozwijać w kierunku sportu. Od roku zacząłem skakać przez przeszkody. Dobrze nam idzie, zobaczymy, jak będzie dalej. Dziennie w siodle spędzam około 6 godzin. Oczywiście nie na tym koniu tylko. <laughs> Także na każdy trening mam innego konia. No i tak wygląda dzień w wojsku.
Panowie szeregowi?
Dziękuję, proszę siadać. Panowie, w dniu dzisiejszym będziemy ćwiczyli elementy musztry paradnej do pokazu w trakcie zbliżającej się uroczystości. Musimy ustalić elementy, które będą zawarte w ramach tego pokazu, co będziemy pokazywali dla publiczności, jak również w związku z tym, że w ramach tego pokazu będzie władanie białą bronią, to jest szablą i lancą, musimy wyznaczyć żołnierzy, którzy będą te elementy wykonywać. Panowie, w związku z tym, kto najlepiej czuje się z lancy?
Panie kapitanie szeregowy Reszko, pojedź ręce.
Dziękuję, szabla.
Starszy szeregowy Hawryczek.
Dziękuję.
Panie kapitanie, dowódca sekcji, starszy kapral Betlej melduje sekcję gotową do musztry.
Proszę zaczynać.
Szwadron! Trójkami! Husem! Kierunek lewo! Po obwodzie! Marsz!
Żołnierze ćwiczą elementy musztry paradnej, elementy musztry kawaleryjskiej, czyli te elementy, które były przewidziane dawnymi regulaminami kawaleryjskimi oraz takimi wplecionymi elementami dawnych szkół jeździeckich.
Za czołowymi wolty prawo-lewo! Marsz!
Wiele elementów do pokazu musztry paradnej wymyśliliśmy sami. Są to elementy, które być może w nomenklaturze kawaleryjskiej wojskowej nie mają swego rodzaju nazewnictwa. Są to takie elementy bardzo pokazowe, bardzo widowiskowe. Tworzenie pewnych nowych elementów uatrakcyjnia nie tylko sam pokaz, ale również sam proces szkolenia zarówno jeźdźca, jak i koni.
Trik, który tutaj pokazaliśmy, on był stosowany w kawalerii przedwojennej. Jest to tak zwane kładzenie konia. Było ono stosowane z tego względu, że można było za konia ukryć się i strzelać do przeciwnika. Wstąpiłem do szwadronu w 2010 roku i od razu rozkazem dowódcy został mi ten koń przydzielony. Także ja byłem młodym żołnierzem, koń był młodym żołnierzem, można powiedzieć, więc razem żeśmy się zgrali z dobrymi efektami, bo nawet udało się nam na święcie kawalerii w 2011 zająć trzecie miejsce.
Przed uroczystościami około, sądzę, 2 godzin każdy żołnierz musi poświęcić na to, aby przygotować mundur. Nie wspomnę o butach. 2 godziny to tak minimum na buty, żeby je wykręcić, żeby one mają się lśnić. Mundur musi być wyprasowany. Wszystkie guziki muszą być wyczyszczone, orzełkami ustawione w jedną stronę. Rękawy tak samo. Po każdej imprezie, po każdej uroczystości te rękawy się marszczą. One muszą być wyprasowane. Szable, dłoń. Szabla wzór 34 z okresu międzywojennego, z roku 1934. Oczywiście nie jest to oryginał, jest to replika, wierna kopia tej szabli. Na szabli wygerowane napisy honor, ojczyzna i to nas zobowiązuje.
Jedynym pododdziałem konnym reprezentacyjnym w Europie, a być może nawet na świecie, który włada czynnie białą bronią, czyli zarówno szablą, jak i lancą, jest Szwadron Kawalerii Wojska Polskiego. Bez względu na to, czy jestem w mundurze kawaleryjskim, czy w mundurze treningowym, czuję się zaszczycony, mogąc dowodzić pododdziałem, który dziedziczy tradycje kawaleryjskie, który jest spadkobiercą najbardziej chlubnych chwil polskiego oręża. Jest to dla mnie powód do niezwykłej satysfakcji, dumy i jestem przekonany, że podobnie myślą wszyscy żołnierze Szwadronu Kawalerii Wojska Polskiego.
Najnowsza wersja śmigłowca Sokół opuściła zakłady w Świdniku, by rozpocząć służbę w pierwszej bazie lotnictwa transportowego na warszawskim Okęciu.
Dzisiejszy dzień jest wyjątkowym dniem dla jednostki, ponieważ przyjęliśmy pierwszy śmigłowiec z partii 5 nowych. Są to śmigłowce W3WA w wersji przystosowanej do przewozu najważniejszych osób w państwie.
Śmigłowiec jest przystosowany do wykonywania lotów z prędkością maksymalną 260 km na godzinę na pułapie 6000 metrów.
Dobra, ja to siadam tu, gdzie mi się najbardziej podoba.
W powietrzu może przebywać bez lądowania około 3 godzin.
Śmigłowiec wielozadaniowy Sokół. Wersja, którą mieliśmy okazję dzisiaj przylecieć na Okęcie, jest najlepiej wyposażoną wersją, jaka istnieje w Wojsku Polskim. Ten egzemplarz jest wyposażony w podwójną awionikę, co właśnie umożliwia nam wykonywanie lotów według przepisów IFR. Swój zestaw do pilotażu otrzymał dowódca załogi, jak i drugi pilot. Są to zdublowane przyrządy prędkościomierz, sztuczne horyzonty, HSI, którego wykorzystujemy właśnie do wykonywania podejść według przyrządów, nowej generacji GPS oraz nowoczesne systemy łączności, czyli radiostacje pokładowe. Dla wygody załogi kabina jest klimatyzowana, mamy urządzenia, które możemy sobie w różnych warunkach pogodowych uruchomić. Regulujemy temperaturę, regulujemy siłę nawiewu. Pracuje podobnie jak w samochodach w automacie. Aktualnie zająłem jedno z miejsc, na którym siedzą nasze VIPy. Telefon komórkowy sterowany pulpitem w dolnej części. Jeżeli potrzebujemy pracować na dokumentach, czy ewentualnie wypić kawę, mamy przygotowany stolik. Tapicerka jest skórzana, bardzo wygodna, wykonana przez jedną z lepszych firm na świecie. Małe schowki umożliwiające położenie różnych rzeczy, laptopa, telefonu, dokumentacji. Ustawiamy częstotliwość, radio z RDS-em, także będzie się automatycznie przełączało. Możemy sobie rozłożyć, poleżeć, wygodnie odpocząć. Śmiem twierdzić, że można się przespać.
Śmigłowców do przewożenia najważniejszych osób w państwie jest 5, ten jest szósty i po dostarczeniu całej serii będzie 10. Są to śmigłowce nowe, komfortowe, przede wszystkim na gwarancji i pozwoli nam to bezpiecznie wykonywać zadania, które stoją przed jednostką.
Sekretem ich sukcesu jest cierpliwość i zgranie. Strzelcy wyborowi 25. Brygady Kawalerii Powietrznej wykonują zadanie, pozostając niewidocznymi.
Panowie, przed nami skupisko budynków, są wartownicy. Mamy ich zdjąć, umożliwić wejście naszemu plutonowi do działania w terenie zurbanizowanym. Podchodzimy skrycie. Pierwszy wychodzi Szafran, drugi idę ja, trzeci idzie Boguś, czwarty Szewcu. Ubezpieczenie, wiadomo co robi.
Osłania tyły.
Szafran pierwszy, naprzód.
Strzelcy muszą skrycie pokonać wiele kilometrów, by dotrzeć na miejsce wykonania zadania. Sukces misji zależy od ich umiejętnego, niezauważalnego podejścia.
Każdy z nas jest dowódcą, każdy z nas jest obserwatorem, każdy z nas jest snajperem, każdy z nas jest ubezpieczeniem.
Chociaż jest zamienność funkcji, jednak między sekcjami czteroosobowymi nie wymieniamy się.
Prowadzący, czyli spotter, on wybiera drogę dojścia i on wybiera stanowisko ogniowe, z którego możemy oddać celny strzał.
Każda z naszych par snajperskich jest wyposażona w tą samą broń. Do wyboru mamy TRG-22 bądź SWD, jest również TOR, jednak do likwidacji celów żywych do tej odległości 800 metrów, kilometra używamy przeważnie TRG-22 i SWD. TRG-22, w który ja jestem wyposażony na to zadanie, jest to karabin fińskiej produkcji, kaliber 7,62 x 51, czyli popularny 308 Winchester. Do karabinu mam zamontowany celownik Schmidt & Bender PM2 o powiększeniu zmiennym regulowanym od 3 do 12 i średnicy obiektywu 50 mm. Lufa swobodnie pływająca, czyli lufa na całej swojej długości nie dotyka żadnej części broni. Daje to nam bardzo dobre skupienia na odległości nawet do 800 metrów. Każdy strzelec ma broń ustawioną pod siebie. Chodzi o to, żeby tak się dopasować do tego karabinu, żeby na nim móc leżeć i obserwować cel przez długie, bardzo długie godziny.
Twoja lewa strona, szewca prawa strona. Mamy sekcję czteroosobową, gdzie mamy dwie pary. W każdej jednej parze jest snajper i spotter. Snajper oddaje strzał, spotter jest obserwatorem, któremu podaje wszystkie nastawy. Snajper gotów.
Spotter gotów. Odległość 300 metrów. Nastawa 3. Wiatr 0.
Wiatr 0.
Tak.
Gotów.
Zgrywamy oddechy przy każdym strzale i mi się wydaje, że to jest największa forma zgrania w zespole. Celu. Cel zniszczony.
Cel zniszczony.
Zawijamy się.